Siemano, dzisiaj witamy Was z Fatimy, czyli miejsca, gdzie ponad 100 lat temu Matka Boża objawiła się trójce dzieci. Dzisiaj to miejsce jest szczególnie ważne dla wielu ludzi na całym świecie.
Po objawieniach w tym miejscu powstało sanktuarium, które widzicie teraz za nami. I to właśnie tu przez cały rok przyjeżdżają miliony pielgrzymów z całego świata.
Dlaczego oni tu przyjeżdżają i czy to miejsce faktycznie może zmienić ich życie? O tym dowiecie się dzisiaj.
Przyjechaliśmy pomodlić się do Matki Bożej Fatimskiej. Byliśmy tutaj 15 lat temu. Przyjechałem drugi raz, poczułem wewnętrzną potrzebę, że muszę tu jeszcze być. Wyjechałem po prostu w dzień swoich urodzin. Jakiś taki prezent.
Ja mam 66 lat już. Przyjechałem, jak to się mówi, Maryi oddać się już całkowicie. No to jest przepięknie. Jestem pierwszy raz. Jest przepięknie.
Uważa pan, że młodzi ludzie powinni przyjeżdżać w takie miejsca?
Powinni, powinni.
Za nami sanktuarium, w tle słyszymy dźwięki mszy świętej. Widzieliśmy też dziesiątki tysięcy pielgrzymów. Dlaczego? Dlaczego przybywają tu ludzie z całego świata, proszę księdza?
Nazywają Fatimę ołtarzem Europy. Jest to sanktuarium narodowe, portugalskie, ale też jest międzynarodowe. Tutaj mamy bardzo dużo pielgrzymów z sąsiedniej Hiszpanii, a drugą grupą po Hiszpanach
Gonią, gonią.
to są Polacy, a potem Włosi. A poza tym no, Matka Boża Fatimska jest bardzo dobrze znana w Polsce. Jest w praktycznie każdej diecezji jest jakiś kościół pod wezwaniem Matki Bożej Fatimskiej.
Czy ty przyjechałeś tutaj właśnie, żeby się modlić w intencji wygranej, na przykład reprezentacji Polski i Węgier w najbliższych meczach?
Można nawet tak powiedzieć. Chciałem tam też w sumie nawiązać do tej wspólnej naszego wspólnego braterstwa Polska-Węgry, żeby nam Bóg, Maryja błogosławił na szlaku. No i też mnie interesuje w sumie ta w ogóle historia tu fatimska, interesuje się historią tych wszystkich objawień. Zawsze warto to poczuć duchem, ciałem.
Jak to się stało, że w ogóle pani się znalazła w Fatimie?
Ponieważ jestem starszą osobą, bardzo schorowaną, po chorobach nowotworowych, zawsze mi się marzyło, żeby tu przyjechać. A ponieważ mój wiek jest taki, że może to jest ostatnia moja pielgrzymka, jestem po prostu szczęśliwa. Również przyjechałam, żeby pomodlić się za swoje dzieci, za swoją córkę, Za wnuki, no żeby wszystko się układało, no i za nasze małżeństwo, które jesteśmy prawie 60 lat razem.
Czy podzieliłaby się Pani z nami taką jedną refleksją dla młodych ludzi?
Chciałabym bardzo, żeby jednak młodzież, która i u nas w Polsce tak troszkę mniej chodzi, żeby jednak przyjechała tu, żeby jednak doszło do nich, że ta wiara jest nam potrzebna.
Jakie były te tajemnice, które Maryja przekazała trzem właściwie dzieciom?
W 1917 roku miały 10, 9 i 7 lat. To Łucja, która żyła najdłużej, gdzie żyła 95 lat, zmarła w 2005 roku. To ona opisała wszystkie te wydarzenia, jej wspomnienia, jej refleksje. No i teraz toczy się jej proces kanonizacyjny, jest już właściwie gotowy. A potem były dzieci. Był Franciszek i była Hiacynta. Dzieci zmarły na grypę hiszpańską zaraz po tych objawieniach. A objawień było w sumie tych takich potwierdzonych przez Kościół 6. Zawsze 13 maja się zaczęło. W sierpniu nie mogło się odbyć, bo w sierpniu tutaj była bardzo mocny ruch przeciwko tym objawieniom, ruch władz, także dzieci zostały aresztowane 13 sierpnia, żeby nie mogły zobaczyć Matki Bożej. Dlatego Matka Boża ukazała się w innym miejscu, tutaj w takim gaju oliwnym 19 sierpnia. I o takie wielkie objawienie też było 13 października, kiedy zdarzył się cud słońca. Po prostu.
A co to ten cud słońca był? O co to chodziło?
No, słońce tańczyło na niebie. Matka Boża wcześniej zapowiedziała dzieciom, że przychodźcie 13 i w 13 października odbędzie się, pokażę wam cud. No i żeby to wszyscy widzieli, wszyscy byli świadomi, na pewno.
A co wtedy Matka Boża powiedziała tym dzieciom? Bo mówimy o objawieniu, więc czy one widziały, słyszały?
Dzieci widziały, Łucja słyszała. I Łucja słyszała wszystko, co Matka Boża mówi. Matka objawiła im trzy tajemnice. Pierwsza tajemnica to o swoim niepokalanym sercu. Matka Boża pokazała im piekło, dzieciom, to niebezpieczeństwo potępienia. No i trzecia tajemnica, która została zachowana, została objawiona dopiero w 2000 roku. To jest ta tajemnica o męczeństwie Kościoła, męczeństwie papieża i Kościoła. Nie ma więcej tajemnic.
No właśnie o to chciałem zapytać od razu.
Nie ma więcej tajemnic. Są mity o mitach, są tajemnice o tajemnicach. Nie ma innych tajemnic.
Przed nami jest siostra Maria Irena, czyli Maria niosąca pokój. Zna siostrę Łucję, praktycznie znała ją w ciągu 40 lat, gdy tutaj pracowała.
Pessoa muito simples, muito alegre, conversadeira com todas as pessoas, rezava por todos.
Siostra Łucja była zwyczajną osobą, bardzo radosną. Z każdym rozmawiała i modliła się za wszystkich. Wobec innych sióstr była bardzo szczera.
Conosco, muito sensível, muito, muito.
Żyłam z nią tutaj ponad 42 lata.
E do resto é tudo igual como uma pessoa.
Rozmawiałyśmy każdego dnia, tak jak z każdą inną osobą. Jej życie było dla nas przykładem wiary.
Eu sou madeirense, da Ilha da Madeira.
Wyciągała rzeczy fajne, historyczne, o których nikt nie wie, które nie zostały nigdzie zapisane. Jak Matka Boża jej powiedziała o Rosji, a jesteśmy w tym temacie Rosji, prawda? Matka Boża wiele razy mówiła, jeśli Rosja nie zostanie konsekrowana Niepokalanemu Sercu Maryi, to wyrządzi bardzo wiele szkód na świecie. Siostra Łucja powiedziała mi tak. Ja nie wiedziałem, że Rosja to jest taki kraj. Ja myślałem, że Rosja to jest bogata Hiszpanka.
Duchowo chciałam tutaj być, jestem katoliczką i generalnie chciałam złożyć swoje intencje, to żeby moja rodzina była w zdrowiu i bardzo mi się podoba tutaj w Fatimie.
Tutaj mamy takie miejsce, nazywa się Tocheiro, pochodnia, o, no, gdzie tam ludzie palą świeczki, nie tylko palą, czasami nawet naręczami rzucają, jako jakieś przyrzeczenie, bo tutaj jest w tradycji portugalskiej, zresztą iberyjskiej, latynoamerykańskiej, jest zwyczaj składania przyrzeczeń.
Mhm. Mhm.
Oj, bo tam dziecko chore, matka chora, to Panie Boże, składam Ci takie i takie i takie przyrzeczenie, na ogół zapalić świeczkę, czy przejść na kolanach, żeby uzyskać te łaski. To jest między innymi te świeczki, to jest też taka tradycja.
Jesteśmy w Portugalii, gdzie latem jest bardzo gorąco, ale tutaj, gdzie stoję, jest jeszcze goręcej. To nie jest żaden piec, słuchajcie. W sanktuarium w Fatimie zobaczymy rzecz, której nie znamy w Polsce. Każdy przynosi swoją świecę. Bardzo ciekawą rzeczą jest to, że często te świece mają kształt nawet organu, o który prosi pielgrzym, aby został wyleczony. Może to być wątroba, może to być noga. Czasami spala się nawet kształt figury dziecka, aby prosić o uzdrowienie całego ciała albo nawet o narodziny dziecka.
Wczoraj uczestniczyliśmy w procesji światła. Tłum osób szedł ze świecami. Zastanawiałam się, na czym to polega i czy te świece to może być jakiś symbol intencji, z którą przyjeżdżają tu pielgrzymi?
Światło jest zawsze w tradycji chrześcijańskiej ma taką ważną rolę.
Przy pierwszym, czy przy drugim objawieniu Matka Boża otwarła ręce i przekazała dzieciom światło.
Mhm.
Było to światło tak mocne, tak silne, tak penetrujące, że te dzieci, mówię, znajdowały się światło w świetle jako w Bogu. Więc do tego też troszeczkę nawołuje ta procesja światła.
Jesteśmy z Brazylii, ze stanu Paraná. Jesteśmy osobami wierzącymi i przybyliśmy poznać to sanktuarium, które znamy tylko ze zdjęć.
E já conhecemos o santuário no Brasil, que é o Santuário de Nossa Senhora da Aparecida, e aqui tem o Santuário de Fátima.
Znamy dobrze nasze brazylijskie sanktuarium Matki Bożej z Aparecidy, więc też chcieliśmy poznać to z Fatimy.
Sanktuarium trochę nam się kojarzy czasami jako takie miejsce, do którego pielgrzymują raczej starsi ludzie. Czy widzi ksiądz tutaj młodych ludzi? Czy oni tu przyjeżdżają, czy się nawracają?
Jest dużo młodzieży, zwłaszcza w tych pielgrzymkach pieszych.
Mhm.
Jest dużo młodzieży, dużo młodzieży z Hiszpanii, często przyjeżdżają skauci.
É mais conhecido pela igreja, mas acho que os jovens também têm potencial, porque há trabalho, há onde sair à noite, que é o que os jovens gostam, há o que fazer.
Fatima jest znana przede wszystkim z oblicza religijnego. Do sanktuarium przyjeżdżają pielgrzymi z całego świata, a dzięki nim tutejsi ludzie w sezonie letnim mają sporo pracy w branży turystycznej.
Temos sítios bonitos para além do santuário, temos muita coisa.
Fatima to nie tylko miejsce modlitwy.
Sim, temos a nossa própria vida, a maior parte dos jovens hoje em dia já não pratica, já não vem ao santuário.
Może jako młodzież nie mamy tu wiele opcji życia towarzyskiego, nie ma tu dyskotek, ale też chętnie spędzamy czas wieczorem.
E então o que nós fazemos é trabalhar fora disso, encontramos-nos fora do trabalho e escolhemos um bocadinho a parte do santuário.
Jesteśmy na placu przed sanktuarium. To właśnie tu pielgrzymi z całego świata przybywają. Co tutaj jest? Dlaczego akurat tu się gromadzą i to tu odbywają się najważniejsze wydarzenia?
Za naszymi plecami mamy tę kaplicę, miejsce dokładnie, gdzie Matka Boża się objawiła tym dzieciom. I oprócz kaplicy rozbudowywały się te tereny, gdzie można się modlić.
No właśnie, co tutaj mamy wokół, bo też jest tutaj krzyż, jest pomnik Jana Pawła II, jest druga kaplica.
O, jest dużo rzeczy, tak, tak.
<laughs> Mamy dużo rzeczy.
Mamy, słuchajcie, to się nie zdarza często, ale dwie bazyliki naprzeciwko siebie.
Za nami teraz widzę taką ścieżkę, po której na kolanach przemieszczają się ludzie. Skąd, dokąd i dlaczego na kolanach?
Tak, tak. Zobaczcie ten biały pasek za mną. To jest ścieżka, która ma odzwierciedlać to, co zrobiła Łucja, czyli najstarsza ze świadków objawień. Dziewczynka dziesięcioletnia, która mimo że jej matka bardzo długo nie mogła uwierzyć, że jej córka rozmawiała z Matką Bożą, widziała Matkę Bożą, ciągle tam wymyślała jej takie najtrudniejsze prace domowe. Kiedy jej mama zachorowała, Łucja z płaczem przybiegła właśnie w miejsce spotkań z Matką Bożą i zaczęła na kolanach chodzić tam i z powrotem, modląc się na różańcu oczywiście, o to, żeby mama wyzdrowiała. Pamiętajcie, dzisiaj to jest gładka ścieżka.
Mhm.
Kiedyś tutaj były tak jak w góry okoliczne w Fatimie, skały wapienne i ostre roślinki, krzaczki.
Mhm.
Także przyjemnie jej nie było, ale dała radę. Po 2 dniach mama wyzdrowiała.
Przyjechałem do Fatimy około 30 kilometrów. Jestem tutaj w ramach mojego rowerowego treningu, ale chciałem też w sanktuarium podziękować za to, że mogę jeździć.
A z czym pan musiał się zmagać na trasie?
Wyzwaniem samym w sobie jest trening fizyczny. Jak każdy sportowiec wkładam wiele serca w sport. Pomaga mi adrenalina. Dla mnie, jako osoby sparaliżowanej od pasa w dół, wyzwaniem jest wsiadanie na mój rower, a potem pedałowanie rękami. Robię to, aby przekraczać swoje granice.
Z jakimi intencjami przyjechał pan do Fatimy?
Dziś rano wsiadłem na rower i nikomu nawet nic nie mówiąc, dotarłem do Fatimy, w której nie byłem od roku. Pomyślałem, że muszę tutaj dziś przyjechać.
Co to za miejsce?
Zobaczcie, ten kamień ułożony był tutaj ręcznie przez ojca Hiacynty i Franciszka. Tutaj ważne miejsce, bo oni się urodzili, czyli najmłodsi z pastuszków, którym się Matka Boża objawiła. Tutaj za tą szybką znajduje się pokój, gdzie niestety Franciszek umierał, chociaż on się cieszył, że umiera, bo trafił do nieba, taką miał obietnicę. Tutaj matka ich rodziła. Tutaj dlatego też sanktuarium wykupiło od rodziny Martą, a tak się nazywali ich Franciszek i Hiacynta, tę posiadłość. Dlatego dzisiaj należą obydwa domki i ogrody i Łucji, i dzieciaków do sanktuarium. Więc możemy odwiedzać bezpłatnie.
Wydaje mi się, że Łucja jest taką najważniejszą postacią z tych trzech osób. Co takiego zrobiła?
No tak, bo ona jakby została z góry wybrana przez Matkę Bożą, żeby przekazywać światu najważniejsze informacje. Matka Boża przepowiedziała, że to właśnie Łucja ma dożyć późnej starości. Ona dożyła 98 lat. Miała być właśnie takim ważnym świadkiem tych przekazów maryjnych dla kolejnych pokoleń. W 1941 roku oświadczono wtedy o zapowiedzi rozpoczęcia II wojny światowej. Ludzie nie bardzo w to uwierzyli, bo już wojna trwała. Ale w Watykanie zapisane były informacje na temat trzeciej tajemnicy dotyczącej biskupa w bieli. Pastuszkowie mówili, wydaje nam się, że to był Ojciec Święty. Idzie pod górę z wielkim krzyżem, idzie chwiejnym krokiem i krwawi. Idzie do góry i upada pod krzyżem i umiera.
Jan Paweł II zinterpretował tę tajemnicę, jakoby jego dotyczyła, dlatego że 13 maja na placu w Rzymie w 1981 roku Ali Agca go zaatakował i według tej tajemnicy miał zginąć, ale tak się nie stało, jak wiecie. Więc znając tę tajemnicę już spisane wcześniej przez Łucję, on po regeneracji sił, rok później po zamachu przyjechał tutaj do Portugalii i zawierzył swoje życie Matce Bożej Fatimskiej.
Czego my możemy się w ogóle nauczyć z tej całej historii o objawieniach?
Myślę, że przede wszystkim pokory. Myślę, że też istotne jest to, żeby troszeczkę patrzeć sercem, a nie okiem, rozumem.
A teraz spotkaliśmy się z panią Marią, która od 14 lat żyje w Portugalii, a swoje serce oddała nie tylko Portugalii, ale też Portugalczykowi. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy to, że przybywają tu tysiące pielgrzymów i tak naprawdę cały rok są tutaj ludzie, nie przeszkadza w takim codziennym życiu, na przykład rodzinnym?
Mieszkałam też przy Watykanie, więc tam naprawdę jest cały świat, ale tutaj też są to wzmożone okresy między wiosną a późną jesienią. Fatima jest bardzo dobrze zorganizowana. Tu jest bardzo dobra współpraca między policją, GNR czy samym sanktuarium. Staramy się, że tak powiem, mieć równowagę.
Czy w Fatimie można zobaczyć tylko i wyłącznie obiekty sakralne i tylko i wyłącznie rzeczy związane z Kościołem?
Fatima jest zlokalizowana między stykiem różnych kultur, to w ogóle z historii wynika, tak? Między Maurami, między samymi Portugalczykami, to tutaj się wiele rzeczy działo, więc kulturowo jest moim zdaniem bardzo ciekawie. Mamy wiele obiektów UNESCO dookoła, dlatego z drugiej strony warto jest przyjechać do Fatimy, mieć bazę wypadową z tego miejsca i zobaczyć takie miejsca jak Batalha, Alcobaça, nie tylko Nazaré, mamy inne jeszcze piękne plaże i to wszystko jest właściwie w zasięgu 40 minut.
Kiedy mówimy w Polsce 1410, myślimy Grunwald. Kiedy w Portugalii mówimy 1380, myślimy Aljubarrota, a dokładnie bitwa pod Aljubarrotą, czyli Batalha de Aljubarrota. Jesteśmy właśnie w miejscowości Batalha, czyli po prostu jesteśmy w miejscowości, która nazywa się Bitwa. To tutaj po zwycięstwie Jan I Awiz, który poślubił potem Felipę Lancasterową, dając początek trwającej do dnia dzisiejszego Unii portugalsko-angielskiej, trochę jak Polacy, Polak, Węgiel, dwa bratanki. Tak samo tutaj Portugalczyk, Anglik, dwa bratanki. I właśnie tutaj, w Batalii, znajdujemy się bardzo niedaleko Fatimy, dosłownie 20 minut od sanktuarium w Fatimie.
Jak w ogóle na przestrzeni lat zmieniała się Fatima? Bo teraz my przyjechaliśmy tutaj i widzimy tłumy turystów tak naprawdę.
Od zarania dziejów to bardzo, jak <laughs> możecie sobie Państwo wyobrazić. No wiadomo, historycznie były tutaj łąki i pastwiska, ale już na przestrzeni lat 50., 60. No, zaczynała tutaj się pojawiać pierwsza infrastruktura. Miejsce, w którym tutaj jesteśmy, kiedyś było pensjonatem, ale na przebiegu lat rodzina i mąż wykreowali tutaj hotele. Jest to miejsce bardzo dobrze zorganizowane, czy dla turystów, czy dla pielgrzymów, posiadające właśnie i duże miejsca zgromadzeń, cały system restauracji. No jest na to przygotowany, żeby, że tak powiem, udostępnić wszystkie usługi potrzebującym tutaj, którzy przyjeżdżają. Fatima po Lizbonie i Algarve jest na trzecim miejscu, jeżeli chodzi o liczbę hoteli i miejsc zakwaterowań.
W najbliższym czasie może się okazać, że dużo młodych ludzi będzie chciało przyjechać właśnie do Portugalii turystycznie. Wtedy powinni raczej iść w drogie hotele, czy na przykład starać się znaleźć jakiś pokój, może z pięknym małym balkonikiem. Jakie opcje ma Portugalia dla nich?
Od A do Z, ponieważ faktycznie turystyka jest bardzo dobrze rozwinięta w Portugalii i oferuje zakwaterowanie dla wszystkich segmentów. Portugalczycy są bardzo mili dla przyjezdnych i bardzo otwarci, starają się zawsze też ich przyjąć jak najlepiej.
Postanowiliśmy posłuchać wskazówki Marii i sprawdzić, czy Fatima może być dobrym miejscem wypadowym do zobaczenia wielu pięknych miejscówek w okolicy.
A cudownych miejsc tutaj jest naprawdę sporo. No zresztą sami zobaczcie, przepiękne dachy, cudowne domki, zamek. Jesteśmy w Óbidos, w małej, pięknej portugalskiej osadzie, skąd rozpościera się widok na całą okolicę. No po prostu bajeczka.
Marcel, wiem już, że Portugalia jest świetna dla fanów pięknych widoków, ale czy jest odpowiednia również dla pasjonatów historii?
Od północy zaczynając, no to tam mamy kolebkę portugalskości, tam mamy Guimarães, pierwszą stolicę, Bragę. Mamy potem oczywiście Porto, Dolinę Duero, gdzie płynie druga najważniejsza rzeka, która wypływa do Atlantyku w Porto. I idąc dalej na południe mamy wokół Fatimy mamy klasztory w Tomar, Batalii, Alcobacie. No i idąc po brzegu, tutaj na tej samej wysokości mamy piękne klify i fale w Nazaré oraz piękną miejscowość Peniche.
I potem od Lizbony już na południe tak naprawdę mamy już pojedyncze duże wioski. Évora z przepięknym rzymskim teatrem, no i plażę w Algarve.
No i miasteczko, w którym teraz się znajdujemy, przecież też jest piękne. O ile nie przekręcę nazwy, to Óbidos.
Óbidos, tak, dokładnie.
Óbidos, si, popatrz, jak się nauczyłem.
<laughs> Isso, isso mesmo. Słuchajcie, tak, no to jest piękne miasteczko, dlatego że odbudowane i w niej mamy, można powiedzieć, zaklętą, magiczną, średniowieczną portugalską wioskę. Oczywiście wszystko zostało odrestaurowane, ale sprawia wrażenie, jakby nadal miało 800 lat.
Marcelku, powiedz mi, skąd ty to wszystko wiesz?
No wiesz co, przemierzyłem Portugalię wzdłuż i wszerz rowerem, samochodem i nawet pieszo.
Zauważyłam, że Portugalki w ogóle nie chodzą w szpilkach. Zresztą jak tu się pakowałam, to sama wzięłam dwie pary trampek, bo słyszałam, że bardzo trudno tu się chodzi i rzeczywiście wszędzie są kocie łby.
Tak, dokładnie. Jest tak zwana Calçada Portuguesa. Portugalia posiada bardzo głęboką i dobrą tradycję kamieniarstwa.
Wiesz co, Michał, mi się ta Portugalia podoba. Ja tu zostaję.
Słyszycie to? Słyszycie to? Nie ma takiej opcji. Zwiedzamy <laughs> dalej, odkrywamy dalej, idziemy i eksplorujemy piękną Portugalię. Mi się podoba.
No dobra, to udowodnij mi, że warto.
No to zapraszam Was wszystkich do następnego odcinka i tam będę udowadniał właśnie, że warto zwiedzać Portugalię, jest co zwiedzać, więc idziemy zwiedzać dalej. Chodź, Kasia.
<laughs>